Dzień dobry kochani, zabieram Was dzisiaj na przegląd do Pepco. Jeżeli ktoś jest nowy, a nie subskrybuje mojego kanału, może to zrobić teraz, pomagasz mi go tworzyć dalej. Zostaw łapkę w górę, jeżeli Ci się podoba odcinek i cokolwiek w komentarzu, żebym wiedziała, że tam jesteś. A teraz e, będzie mi w ogóle bardzo, bardzo miło. I teraz zobaczcie, co znalazłam w Pepco, jakie letnie nowości. Bardzo ładny mm, kubeczek taki, on jest szklany, z drewnianą słomką i przykrywką za osiem złotych. Kolejną nowością, zobaczcie, jaki typowo letni talerzyk, to jest talerzyk deserowy i mamy go za dziesięć złotych. Ale tu mam hit lata, zobaczcie, były łyżeczki na Boże Narodzenie wielkanocne i teraz mamy na lato i one pewnie szybko znikną z półek, mamy je za dwadzieścia złotych. Kochani, w sprzedaży również jest taki większy talerzyk i on jest za dwanaście złotych. Nowość to te koszyczki za dwadzieścia złotych, nie widziałam ich wcześniej. I ten mniejszy za piętnaście złotych w, tak, w takim kolorze zielonym z takimi listkami. I tu też coś mamy letniego. Zobaczcie, jakie ładne słomki, one są takie metalowe za dziesięć złotych i mamy tutaj liście kolorowe z dodatkiem właśnie takich listków.
Zobaczmy, czy coś pokazało się tutaj i chyba tego nie było. Tak to wygląda jak słoik za piętnaście złotych w takim kolorze zielonym. Te kule jeszcze też są w sprzedaży, bardzo ładnie się mienią i kosztują dwadzieścia pięć złotych. Wow, i tutaj mamy nowość kolejną. Bardzo ładna donica. Ona jest dosyć ciężka, kosztuje dwadzieścia złotych i zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Naprawdę bardzo one są ładne. Ale to nie koniec nowości, bardzo dużo poduszek pokazało się nowych. I tu mamy w takich odcieniach brązu za trzydzieści pięć złotych, ale ta to jest czad. Piękna podusia złota z takim szarym miśkiem z przodu za czterdzieści złotych. Tu obok też jest nowość, ale nie było ceny, tak więc w następnym Pepco, jak podjadę jutro zerknąć, co jest ciekawego, to zerknę, czy one są i powiem Wam, w jakich cenach właśnie te granatowe podusie są. Co tu jeszcze? Jeszcze jest jedna poducha i mamy ją za trzydzieści pięć złotych. Zobaczcie, już taki naprawdę akcent letni, więc jest już taki klimat się robi, słuchajcie. Bardzo ta też ładna poducha, czterdzieści złotych. Tu mamy poszewkę z takimi frędzlami za piętnaście złotych. Te poduszki są też bardzo przyjemne w dotyku, mają taki fajny wzór. Ten oczywiście kremowy wzorek jest na zewnątrz tego czarnego i kosztują czterdzieści złotych. Jak lato, to lato, więc kapelusze też w tym Pepco są. Pokazywałam w ostatnim przeglądzie, te z muszelkami mi się bardzo podobają, jak i ten poniżej, to za chwilkę, tylko ten, powiem Wam cenę siedemnaście złotych. Zobaczcie, jaki ładny. I ten niżej też mi się bardzo podoba. Tutaj jest jeszcze taki. Mamy go też za siedemnaście złotych, ale ten za dwie dyszki z tą obramówką czarną. Bardzo, bardzo wpadł mi w oko. I gdybym chyba chodziła w kapeluszach, to na pewno byłby mój. <laughs> Dawno nie zaglądałam na ramki, ale ta to po prostu jest mistrzostwo. Zobaczcie, piętnaście złotych. Patrzcie, jaka piękna. Ona jest naprawdę śliczna. Śliczna ramka biało-czarna, bardzo ładnie ona się prezentuje. I jeszcze zobaczmy, co tu jest na świeczuchach, bo też widziałam nowości. Patrzcie, jaka piękna. Taki pastelowy róż z takim nakrapianym, takie ciapki to są takie brązowo-złote za dwanaście złotych.
I tu mamy takie maleństwa, to jest bardzo leciutkie, słuchajcie. Cudownie to wygląda, pięć złotych i mamy kilka kolorków. Różowy, tutaj jest taki srebrno-złoty, jeszcze jest taki fiolet i tam w tle jeszcze mamy takie przezroczyste, ale czadowy kolor tych świeczuszek pokazał się, zobaczcie. I ja tak się zachwycałam tą białą, ale ten kolor jest też piękny i kosztuje dwanaście złotych. Możecie mi napisać, która się skusiła na te świeczki i ma w domu. Tak więc, kochane, jutro lecę na następ-, następne poszukiwania nowości, ale to będzie szybki i krótki, bo jutro mam właśnie dostawę tych mebelków do chłopców do pokoju. Tak więc dziękuję Wam, kochani, za oglądanie. Życzę Wam jeszcze spokojnych świąt. Co tam jeszcze chciałam? Buziaczki dla Was, kochani. Buziaczki, buziaczki i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa! Nie zapominajcie o komentowaniu, lajkowaniu i subskrybowaniu kanału, jeżeli ktoś jest nowy, a widzę, że bardzo dużo osób ogląda, ale niestety nie subskrybuje. Tak więc będzie mi bardzo miło, jeżeli to zrobisz, bo pomagasz mi tworzyć ten kanał i żeby te odcinki mogły lecieć gdzieś dalej. Tak więc buźka i dzięki z góry. Pa!